Siemano kolano, dzisiaj jesteśmy w Minecraftu Pampanito. Dzisiaj będziemy ulepszać Orestowicę, czyli moją wioskę. Moja mama na imię Orest. To jest dzisiaj mój pierwszy filmik. Jak dzisiaj, jak potem filmikiem zrobię. Tak głośno jest za głośno. Trzeba uciszyć. O, nie no głośno. Tak, ja będę. No dobra, siemano kolino. Dzisiaj jak pod tym filmikiem zrobimy 1000 łapek w górę, nagrywam mój drugi filmik, żeby było fajnie. No i dzisiaj będziemy budować trawę na Orestowicach. No i cały czas mi te zombie krzyczą. No dlaczego? Przecież oni chyba oszalali. Oni oszalali, te zombiaki. Oni oszalali. No. Odczepcie się, zombie. Dobra, czekamy na dzień. No, moje chyba zostały tylko mury, napis. No i dopiero no i stolica Ukrainy. Dobra. No, chwilę. Dobra, teraz kopiemy. Ja cię. Jestem na pustyni, jest tej pomarańczowej, głupiej pustyni. Jeszcze albo na tym odcinku, albo na drugim odcinku jeszcze dojdzie mój kolega albo koleżanka. Czyli albo Tośka, czyli koleżanka, albo Gabryś, czyli kolega. Ale nie wiem, na jakim to będzie filmiku, czy w tym, czy następnym, bo jeszcze o nich... Hej, jest godzina. O, 16, czyli chyba już grają. Chyba już są w domu. Dobra. A ja sobie gram w Minecrafta, czyli Minecrafta, bo on tak ma nazwę, bo jak do niego wchodzę, to on ma napisane Minecraft. On jest Minecraft, czyli Minecraft. I to dzisiaj będziemy ulepszać. No, ulepszymy kuliny. Musimy to robić. Będziemy odcinka pierwszego mojego, to wy się chyba nie mogliście doczekać. No a co? Tyle rozwalania i dawania bloków. Przecież to jest za dużo. Przecież ta wioska jest bardzo duża. Czyli Orestowice. Nawet nie wiem, jest kratek, bo nie liczyłem.
To trzeba dobrze liczyć. Ale gigant. Ale nie wiem. <laughs> Nie wiem, może ale w jakimś odcinku to będzie na pewno fajnie. Ale nie w tym. To jest tylko mój pierwszy. <laughs> Zieminu stanu. <laughs> No ile tej trawy muszę się kopać? Bo nie wszystko dokopałem, ale teraz muszę trochę postawić te bloczki. I cały czas jest ten noc głupia. No nie no. Chyba będę długo czekał. No chyba już się kończy. Ej, już się kończy. Naprawdę. Już się kończy. Już się konik. Już się kończy. Już się kończy. Dużo jest tej trawy do postawienia, ale mi się to uda w jakimś odcinku pierwszym albo drugim, albo w trzecim. Nie no, na pewno w tym, albo w drugim. No nie wiem, ale na pewno nie w trzecim. To będzie już za późno. Na pewno nie w trzecim. W trzecim. A może? Nie. Kto wie? Zobaczymy. Już się kończy, no to będzie zaraz dzień. Dzionek! Nie mogę doczekać się do dzionka. O, już się palą, już jest dzionek, już się palą, już jest dzionek. Tylko te, co są w hełmach, to one się nie palą w dzień, bo mają hełmy. No i potrzebuję stawić golemy, żeby ich rozwalać. A ja nic. Cały czas je robię. Cały czas muszę je robić. No sobie jestem w tych głupich hełmach. No i muszę golema robić. Muszę robić golemi. Jeszcze pies. Jeszcze wilk, bo ja nie lubię psów. Wilków, ja nie lubię zwierząt. O, już idzie. Już idzie. No i super. Bum. Dum, dum. Dum, dum. No i lepiej. Jeszcze na Orestowicach jakieś, albo w tym odcinku będę budować jeszcze jakieś... Kończę całą trawę na tym odcinku. Na razie moja wioska nie jest skończona. Już ten odcinek już trwa prawie 7 minut. 7 minut już trwa. Naprawdę to jest długo. To jest długo. Naprawdę. To jest za długo nawet trochę.
Ja nie mam swojego kanału jeszcze. Tylko odcinek pierwszy trzeba zrobić, żeby mieć swój kanał. No i teraz będzie mój pierwszy odcineczek. Ciu, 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 ciu. Dobra. Ile tego jest? No nie, za dużo tego. Na pewno. Wystarczy mi jeden golem. No, dużo tej trawy muszę stawiać i kopać. Ja cię kręciołek. Nie wiem, już mogę coś tu zbudować na terenie trawy, ale no nie wiem. No nie wiem, bo nie skończyłem jeszcze tego wszystkiego. Co zrobić? Czyli wszystko dokończę. I w ogóle tak naprawdę to jest źle, bo to nie ma być tak, że tak, a ma być tak. Mi się coś zepsuło. Niedawno, to chyba w poniedziałek, wtorek mi się to zepsuło i nie wiem dlaczego. Jak to się stało? Nie wiem. Z tych... No i mi się to zepsuło. Przecież to jest... No tyle tego jest. Skopania na za dużo. Ja nie wiem, czy ja kiedyś to zrobię. No kiedyś, ale kiedy to już nikt nie wie. Przecież tego jest za dużo. Nikt nie wiem. No już ten odcinek ma 9 minut. Ej, ja dobijam do 25 minut, albo więcej nawet. Jeszcze ten odcinek będzie trwał 2 minutki. No, głupi zombiak. Ej, gdzie jest golem? Ej, no on się nie interesuje tym. No i mi... One mi cały czas dokuczają. No on się z nimi nie interesuje. Po prostu. No co za głupi gość. Nie wiem. Ja. No nie za długo to będzie.
No mówię, już ostatnia minuta. Bo ja teraz zrobiłem do 12 minut. Czy wiesz, to będzie trochę długie, ale nie bardzo. Ale nie w tym odcinku skończymy ten piasek. Nie w tym. To. Ja jestem nawet na kreatywie. No i będzie lepiej. Bo ja jeszcze dzisiaj chyba nie latałem w tym odcinku. Ale chodź, jak z tego piasku w Rostowicach, bo on nie może tu. No nie no, może minęły 2 minuty, no ale ja zrobiłem, żeby było ich dużo. Tego no ostatnie. No to jest ostatnia minuta. Zobaczyłem 3. No bo jak to długi ten dłuższy już. No, muszę dalej to robić. I robić. Dobra. Cały czas mi do ucha krzyczą. On spadł gdzieś. Gdzie on spadł? W ogóle pod moją wioską jest kopalnia, a koło mojej wioski jest endo, portal do endu. A kopalnią. Poza Orestowicami. Dobra. No to już kończy się odcinek za niedługo. No to pa. Dzisiaj będzie koniec już odcinka.